Cześć kochani, z tej strony ciocia Ania. Zapraszam Was dzisiaj na mój wiersz o muchomorze, który był w złym humorze. Jesteście gotowi? Zaczynamy!
Muchomorze, muchomorze, czemu jesteś w złym humorze?
Czy ci zimno tu na dworze? Czy nie tak coś w twym kolorze? Czy pojechałbyś nad morze? Jesteś chory? O mój Boże! Powiedz szybko, muchomorze, Tadzio chętnie ci pomoże. Muchomor pokręcił swym kapeluszem i rzucił tylko: pomyśleć muszę. Nie jest mi tu zimno, czerwień moją lubię, z takim kolorem nigdy się nie zgubię. O morzu nie marzę. Chyba, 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 że pokażesz mi w Stegnie plażę. Zdrowie dopisuję. Bardzo ci dziękuję. Martwi mnie to, że ja ludzi truję. I smutno jest mi właśnie dlatego, chlip, chlip, że nikomu się nie przydam, drogi kolego. W śmietanie nie popływam, do barszczu nie wskoczę i z kapustą w krokiecie też się nie podroczę. Śmieją się ze mnie nawet w dowcipach, że krowa jedna do drugiej muczy. Grażyna, nie zbieraj tego grzyba, to jest muchomor, on się nie przyda. Oj, muchomorku, mój mały stworku. Kapelusz do góry. Rozgonimy smutku chmury. Jesteś piękny, wyjątkowy, do zdobienia lasu zawsze gotowy. Do zupy czy sosu na pewno nie trafisz, ale możesz wpaść na piękny afisz. Bez ciebie las nie byłby taki sam. Znacznie mniej kolorów dawałby nam. Ciesz się więc z tego, że nie zje cię nikt, bo wtedy z lasu szybko byś znikł.
A tak możesz stać, stać i stać. I nikogo nie musisz się bać. Muchomor posłuchał Tadzia mądrego i humor poprawił mu się na całego. Z radości obaj wysoko podskoczyli, tanecznym krokiem wiersz zakończyli. Wspólnie wesoło też zaśpiewali, że wszyscy smakosze, i duzi, i mali, od lat wielu dobrze wiedzą, że muchomorów ludzie nie jedzą. I to by było na tyle. Dziękuję pięknie. To był wiersz o muchomorze, który był w złym humorze, a później humor mu się poprawił. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia następnym razem. Pa!